Jesteśmy we Włocławku, przyjechało ponad sto siedemdziesiąt osób z całego kraju. Z z niektórymi się już znam, z niektórymi się nie znam, więc jest ze mną kolega, witam cię serdecznie. Może się przedstawisz, skąd jesteś, jak masz na imię, nazwisko?
Witam, Maciej Bakalarczyk, z Koła przyjechałem.
Aha. Maćku, powiedz, jak y, zapoznałeś się z technologią LifeWave? Dlaczego zrobiło na tobie piorunujące wrażenie, tak jak na mnie? I może w skrócie ty powiesz, jakie produkty używasz, jak one działają, jakie widzisz efekty wśród, na sobie i swoich znajomych.
Spotkałem się z technologią poprzez IceWave, mianowicie bóle w rejonie brzucha miałem tak potocznie nazywane skrętem kiszek, utrzymujące się przez wiele tygodni. I te bóle w kontakcie z IceWave'em, którego notabene osoba, która mi to przyklejała, nie przykleiła mi tego nawet do ciała, po prostu podszedł do mnie człowiek, zbliżył i pytał gdzie, w którym miejscu boli i ja już nie mogłem tego bólu zlokalizować. Ból w skali dziewięć na dziesięć po prostu zniknął. Wrażenie mój mózg miał takie, że nie mam po prostu tej części ciała. Zniknęło mi po prostu. Cała jama brzuszna, nie ma jej. Wręcz spoglądałem na siebie, czy jestem cały. Bardzo wzruszyła mnie sytuacja, <clears throat> kiedy była u nas osoba z rzutem stwardnienia rozsianego. Wyglądała słabo, gdy wchodziła, natomiast wychodziła z uśmiechem na ustach, ale ze łzami już wszyscy płakaliśmy, ponieważ ona miała coś takiego, że miała paraliż połowy ciała górnej oraz drgawki jakieś, drża, drżała po prostu przez cały czas. Po pięciu minutach od użycia Energy Enhancera i Aeona po prostu przestała się trząść. Mało tego, zaczęła się tak dobrze czuć, że no po prostu była w szoku, nie wiedziała co powiedzieć. Natomiast jej partner po prostu pierwszy zaczął płakać, on to pierwszy zauważył, nie? Że przecież ty cały dzień się trzęsłaś od momentu tego rzutu, to nie ustawało. I, i, i te wszystkie objawy zniknęły. Przy okazji jemu usunęliśmy półtoraroczny ból barku IceWave'em w ciągu sekundy, mniej więcej tak jak ten mój brzuch. Także wszyscy w czworo z żoną spłakani byliśmy, jak oni wychodzili od nas z domu. Byli w szoku, nie rozumieli, co się stało, ale czuli się fantastycznie i no i to są takie momenty, które się będzie pamiętało na pewno długo, bo, bo to mi sprawia najwięcej radości. To, że sobie pomagam, super, świetnie się czuję dzięki tej technologii, ale to jak widzę, co to robi dla innych osób, gdzie, gdzie rekordem jest osiemdziesięciosiedmioletnia kobieta, która w zasadzie lekarze już ją poświęcili, można tak powiedzieć, bo powiedzieli, że pani już tyle lat przeżyła i za bardzo nie możemy pani pomóc. Natomiast okazuje się, że może nie ja, ale ta technologia, którą ja, z którą ja do niej przyszedłem, pomogła jej. I ból utrzymujący się chronicznie również zniknął w ciągu kilku sekund.
Które może opiszesz, które stosujesz na co dzień i jak one działają?
Więc pierwszy był Ice Wave, ale chwilę potem poznałem moc energii Enhancera. Stosuję go do dzisiaj, mam go także na sobie w tej chwili. To jest po prostu coś, co powoduje, że przepływ prądu, czyli energii, jak ktoś woli, jest u mnie taki, że funkcjonuje fantastycznie. Dziwnym trafem akurat też miałem do czynienia z psychotropami, też miałem do czynienia z depresją. Mam to w papierach, gdyby ktoś chciał sprawdzić. Natomiast nie czuję w tej chwili tej depresji. Jestem wolny od tego, natomiast nie ustaję w naklejaniu na siebie tych elektrod i informowaniu o tym innych, <laughs> ponieważ takich jak my jest mnóstwo i będzie takich osób coraz więcej w związku z tym, jak wygląda nasze życie, jak wygląda ta cywilizacja w tym momencie. Jest taka potrzeba, jest taki moment i myślę, że dlatego powstały tego typu produkty, że człowiek musi się uratować, musimy przetrwać, a w tamtym świecie, powiedzmy na zewnątrz w stosunku do tego, który tutaj tworzymy, jest tak jak jest. Nie chcę tego oceniać, natomiast ja chcę zbudować nowy świat i tu ta technologia umożliwia nam to. Ponieważ dzięki tej technologii, dzięki temu, że mam na sobie te energetyki, używam pozostałych wszystkich elektrod, używałem, a także suplementów z firmy LifeWave, <laughs> ponieważ to jest znowu kolejny temat niesamowity, Theta One, Theta Mind, nieprawdopodobne doznania. Natomiast, co jest ciekawego, podejście na początku bardzo mnie to zdziwiło, że ludzie reagują sceptycznie, ale sam, każdy z nas reagował na początku sceptycznie, ponieważ to jest tak nowe, że nasz umysł reaguje zdrowo. Sceptycyzm jest zdrowy, ponieważ nie, nie bierzemy wszystkiego, nie, nie, nie testujemy na sobie wszystkiego z jakimś hura optymizmem, dzięki czemu może też lepiej żyjemy i, i potrafimy się oprzeć wpływowi reklam marketingu agresywnego. Ale problem polega na tym, z tym tematem, że tam, gdzie sięgamy do archiwum, gdzie szukamy porównania dla tych produktów, tam na ten temat nie ma nic. Jeżeli nam się wydaje, że coś tam mamy, to mamy rację. Wydaje nam się. To jest tak nowe, tak niesamowite te bioelektrody, a także te suplementy, że nie ma ich do czego porównać.
Dlatego nasz umysł nie jest w stanie zaakceptować tego a priori. Musimy tego doświadczyć. I naszym zadaniem jest spowodować, żeby jak najwięcej ludzi doświadczyło tego. My sobą gwarantujemy, że przeżyją to doświadczenie i to z dobrym efektem lub nawet doskonałym efektem, ale nie ma innej drogi. Nie przekonamy nikogo poprzez T V, poprzez jakikolwiek przekaz pisemny. No, to, to tego trzeba doświadczyć, tego trzeba użyć. Wtedy dopiero możemy, wie, wiemy, o czym mówimy. Wcześniej tylko nam się wydaje, że wiemy, o czym mówimy. Dotyczy to również lekarzy, ekspertów, którzy także nie mogą ocenić tej technologii na podstawie swojej wiedzy, ponieważ ich wiedza jest już nieaktualna.
LifeWave. Cały proces zachodzi w środku. Stan zapalny jest rozbijany. Wszystko czujecie i ból znika. I możecie zrobić tak, że ból może wam całkowicie zniknąć, to co jest wspaniałe w tej technologii. Chyba tu się ze mną zgodzisz, tak?
No to jest między innymi, ten ból to jest tylko jeden z elementów.
Dokładnie.
My moglibyśmy tutaj pewnie dużo opowiadać, co się zmieniło. Ja mógłbym opowiadać o tym, jak świat stał się dla mnie kolorowy, stał się nowy. Dostałem drugą szansę, jakby tak do tego podchodzę w życiu, po tamtym etapie, ale i tak odbiorca nie jest w stanie uwierzyć w to, co my tu możemy powiedzieć.
Musi sam spróbować.
Nie ma innej drogi niż wypróbowanie tego i naszym zadaniem, ja się poczuwam do tego obowiązku, jest poinformowanie maksymalnej liczby osób, bo wielu ludziom zmienimy życie tą technologią, wielu ludziom damy coś, o czym nawet nie marzą.
Więc też fajnie, żeby być wiarygodnym do ludzi, że nie namawiamy ich, nie mówimy jakiejś historii, tylko potem to dokumentujemy i pokazujemy. Słuchajcie, jest tak, tak i tak, tak i tak i tak. I twój wybór. Albo zdecydujesz się tego zaryzykować i używać i zobaczysz na własnej skórze, albo możesz sobie hejtować w internecie, pisać różne rzeczy. Jak się potem ciebie pytam, czy stosowałeś ten produkt, czy ktoś z twoich znajomych stosował ten produkt, że oceniasz go źle, to ten, ty mówisz nie. I cała rozmowa uważam wtedy za zakończoną, bo o czym mam dyskutować, jak ty nie znasz tego produktu.
No, ludzie nie mogą, tak jak mówiłem, inaczej zareagować. Bronią się przed tym, ponieważ mamy tego firewalla swojego, tworzymy przeciwko reklamom, przeciwko marketingowi, żeby się bronić, żeby nie kupować wszystkiego, jak leci.
Mhm.
Ten przypadek jest, jest tak niesamowity, że według mnie nie da się tej fali już zatrzymać. Można ją spowalniać, ale nie da się tego zatrzymać, podobnie jak silników elektrycznych w samochodach. To jest coś, co i tak przejdzie przez każdą przeszkodę.
Dokładnie. O, i to fajnie może na tym zakończymy, że wiadomo, że już byśmy mogli jeździć dawno z samochodami, z silnikami elektrycznymi, hybrydami. Jeździmy na benzynę, na ropę. Wiadomo dlaczego, bo Cash. I, I tak samo można porównać przemysły farmaceutyczne. Nie, czas tabletek, jak to powiedział farmaceuta, czas tabletek i, i, i cały czas faszerowania się chemią, ludzie już mają tego dosyć, widzą efekty, bierzesz coś na głowę, siada ci wątroba i serce, bierzesz coś tam, siada. Tutaj ta technologia nie ma żadnych efektów ubocznych, nie możesz jej przedawkować i to jest wspaniałe w tym też. Tak?
Oczywiście, że tak. No sam fakt, że lekarze są już tutaj na pokładzie, są fizjoterapeuci, jest wiele osób, które mają wiedzę na ten temat i weszły na ten pokład jako pierwsze.
Dokładnie.
Kolejni potrzebują więcej czasu. Więc spokojnie, bardzo spokojnie na to patrzę, że to jest taka kolejność, jak ta dyfuzja innowacji, jest coś takiego. Najpierw ci najbardziej odważni, później liderzy, później ta średnia, bardziej otwarta i to trafi do wszystkich.
Potem wszyscy.
Bo coś, co daje tyle dobra, <laughs> tyle, tak zmienia życie, nie może nie przebić się przez ten opór firewalla reklamowego. Kwestia tylko, że to musi potrwać. A więc spokojnie myślę, czekajmy, róbmy swoje, a te efekty przyjdą, hejterzy odpadną. No, jest ich taka rola, oni też są pierwsi. Najpierw rzucają się jedni, potem drudzy, odpadają.
Chciałem powiedzieć, że mam osobiste sukcesy, że paru hejterów zostało już fanami tej technologii i są aktywni w LifeWave.
No tak, no bo ci największy, największy sceptyk przeradza się w największego fana, wręcz w ambasadora marki, a dzieje się to po prostu w naturalnym procesie.
Bo zaryzykowali spróbować.
Skoro nie wie, o czym mówi, atakuje. Nie rozumie, z czym ma do czynienia. Kiedy rozumie już, z czym ma do czynienia, przechodzi na drugą stronę lub nie.
Na jasną stronę mocy.
Oczywiście będą tacy, którzy przejdą na jasną stronę mocy, inni pozostaną na swojej ciemnej stronie mocy i tak ma być. To tak ma być po prostu. No, można im powiedzieć tyle, jeżeli są tacy agresywni ludzie, którzy próbują zwalczyć tego typu technologie, że psy szczekają, a karawana idzie dalej.
No i tym zakończymy. Dziękuję Ci za wywiad serdecznie.
Dzięki.